Dzień dobry, nazywam się Dariusz Foint, jestem właścicielem kancelarii MaximumOdszkodowan.pl. Proszę Państwa, dzisiaj jestem przy HCP, przy Volkswagenie i przy fabryce pojazdów szynowych. Dlaczego? Dlatego, że chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć o tym, jak powinien wyglądać prawidłowy protokół BHP po wypadku przy pracy. Zapraszam. Proszę Państwa, prawidłowy protokół powypadkowy BHP po wypadku przy pracy związany jest tak naprawdę z tymi miejscami. Dlaczego? Dlatego, że są to symbole w Poznaniu, które stanowiły kiedyś o wielkich zakładach pracy, czy HCP, czy teraz też Volkswagen, czy właśnie wspomniana fabryka pojazdów szynowych. To są symbole Poznania, ale dla mnie to też są symbole, w których zawsze pracownik jako osoba, która może być poszkodowana po wypadku przy pracy, walczy z dużym systemem, czyli z systemem i kadr, i osób, które mają wpływ na to, jak wygląda taki protokół powypadkowy BHP, czyli z BHP-owcami, prawda? No i proszę Państwa, o co dokładnie chodzi? No, często jest tak, że spotykamy osoby poszkodowane, które mają nieprawidłowy albo wręcz zakłamany protokół powypadkowy BHP i wtedy zaczyna się problem. Problem polega na tym, że trzeba pójść do sądu, podważyć podpisany przez Państwa niestety protokół powypadkowy BHP, żeby sędzia pomógł ustalić faktyczne przyczyny zdarzenia i to, w jaki sposób Państwo faktycznie ulegliście wypadkowi przy pracy. A to jest zawsze dla Państwa ważne, dlatego że jeżeli ulegacie z własnej winy, a to jest rzadkie, to macie problem i nie możecie rościć z polisy OC pracodawcy. Ale jeżeli inny pracownik przyczynił się do Państwa szkody albo sam pracodawca przez na przykład błędną organizację pracy, na przykład przez taką sytuację, gdzie maszyny były nie do końca sprawne, jakiś sprzęt się uszkodził, albo okazało się, proszę Państwa, że coś w ogóle zawiniło, a powinno normalnie funkcjonować. I wtedy Państwo ulegacie wypadkowi przy pracy i zawsze mówią do Państwa w taki sposób: podpisz ten protokół BHP, ponieważ ja Ci uznaję, że jest to wypadek przy pracy. Oczywiście świetnie, że tak jest, ale oczywiście, proszę Państwa, jest jeszcze ważniejsza rzecz, żeby to był protokół napisany w taki sposób, który nie wskazuje Państwa jako winnych, czyli sprawców tego zdarzenia, ale że jest napisane, co konkretnie przyczyniło się do powstania takiego zdarzenia. Najczęściej jest to błędna organizacja pracy albo brak szkoleń danych pracowników, prawda? Często się okazuje, że kierujący wózkiem widłowym nie ma uprawnień, a jednak jeździ po hali, wjechał w jakąś strefę niebezpieczną i nikt nie wiedział, że jest tam strefa niebezpieczna, ponieważ na przykład BHP-owiec nigdy nie zadbał o to, żeby ją zaznaczyć, prawda? Proszę Państwa, jak powinien wyglądać taki dobry protokół powypadkowy BHP? Przede wszystkim chciałbym Państwu powiedzieć, że większość tych protokołów, które do nas trafiają, są bardzo minimalistyczne. Minimalistyczne pod takim względem, że nie ma prawidłowego opisu zdarzenia, a taki prawidłowy opis zdarzenia powinien zawierać właśnie przyczynę, powinien podawać imiona i nazwiska nie tylko Was jako poszkodowanych, ale też świadków takiego zdarzenia. Przede wszystkim dalej powinna być też informacja, co jest profilaktyką po takim wypadku, ponieważ protokół BHP ma za zadanie, proszę Państwa, wskazać, co trzeba zmienić w danej firmie, żeby do podobnych wypadków nigdy więcej nie doszło, prawda? Więc profilaktyka powinna mówić o tym, że trzeba przeorganizować albo miejsce pracy, albo przeszkolić jeszcze raz wszystkich innych pracowników, którzy mieli wpływ na to zdarzenie. A co, proszę Państwa, często czytamy w profilaktyce? Że to trzeba Was przeszkolić, żebyście nigdy więcej nie ulegli wypadkowi przy pracy, który zdarzył się przez to, że pracodawca źle zorganizował miejsce Waszej pracy, prawda? I taki protokół BHP, który ma błędną profilaktykę i nie mówi o tym, co tak naprawdę trzeba zmienić w Waszym miejscu pracy, on nigdy nie będzie dla Państwa korzystny. Pamiętajcie o tym, żeby przed podpisaniem protokołu powypadkowego BHP skonsultować z jakimś prawnikiem. Nie musicie z nami, ale żeby z jakimś prawnikiem, który Wam powie, czy dany dokument, który tylko raz podpisujecie, czy jest dla Państwa przychylny i pozwoli Wam dochodzić swoich praw. Odszkodowanie z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, odszkodowanie po dodatkowym ubezpieczeniu, na przykład z polisy grupowej, no i to, co najcenniejsze dla Państwa, czyli z kodeksu cywilnego, że pracodawca musi odpowiedzieć za Waszą szkodę, jeżeli to nie Wy jesteście sprawcą tego zdarzenia, ale inny pracownik albo pracodawca, prawda? To tyle na dzisiaj. Jeżeli macie, proszę Państwa, jakieś pytania do protokołów, w komentarzu i w tym nagraniu będą przykłady złego protokołu, ale i też prawidłowego, jak powinien wyglądać. A jest to o wiele więcej dokumentów, ponieważ protokół powinien zawierać zawsze też miejsce oględzin zdarzenia, powinien zawierać wyjaśnienia poszkodowanego, jak i świadków tego zdarzenia, a jeżeli też pojawił się Państwowy Inspektorat Pracy, to powinien być załączony taki raport z PIP-u. I proszę Państwa, co jest jeszcze ciekawe, to to, że każdy pracodawca czy BHP-owiec po wypadku przy pracy powinien wasze zgłoszenie, wasze zdarzenie właściwie zgłosić do Państwowego Inspektoratu Pracy, ale prawie nikt tego nie robi. Jakie są najcenniejsze protokoły? Takie, proszę Państwa, w których to zdarzeniach pojawia się policja, prokuratura i Państwowy Inspektorat Pracy. Dlaczego? Bo wtedy pracodawcy i BHP-owcy nie chcą przekłamywać rzeczywistości, dlatego że wiedzą, że ciąży nad nimi odpowiedzialność karna. I tego się trzymajmy. To tyle na dzisiaj. Zapraszam na kolejne nagranie. Pozdrawiam serdecznie.